Siemaneczko, z tej strony sheewood i witam was w kolejnym odcinku z gry Papers, Please. E, wracamy sobie na naszą granicę do pracy i zobaczymy, co ten dzień przyniesie. Mamy dziesiątego grudnia osiemdziesiątego drugiego roku. Inspektorzy, wpisy w zachodniej prasie wymogły zmiany sposobu obsługi petentów. Każda odmowa przyznana z, przy, przyznania wizy musi być opatrzona stemplem z powodem odmowy. Zainstalowano komputerowy system dystrybucji tuszu. Przesłuchajcie petenta, a system automatycznie przygotuje stempel powodu odmowy. Protokół odmowy wydania wizy. Stempel powodu odmowy jest aktywowany podczas pierwszego przesłuchania. Odmawiając wydania wizy, należy przybić w paszporcie zarówno stempel odmowy, jak i powodu odmowy. Jeśli petent zdoła odpowiednio wyjaśnić niezgodność, wiza może zostać przyznana pomimo uprzedniego przygotowania stempla powodu odmowy. Niech żyje Arstotzka. No dobrze, dobrze, więcej pracy dla nas. Dzień dobry panu. Dokumenty proszę, cel waszej podróży: odwiedzam krewnych, długość pobytu przez kilka tygodni. Najpierw petenci to muszą mieć paszport, proszę pana. Zabrali mi paszport. No to trudno, jak pan nie ma paszportu, to, to nie ma. Proszę bardzo. Musicie przeczytać na pieczęci. Och. Ale zresztą, pieprzcie się. <laughs> No cóż, no cóż. Dzień dobry pani, dokumenty proszę. Jest pani tutaj z Arstocki. No dystrykty trzeba sprawdzić, bo niestety nie pamiętam. Fardesto, Fardesto, wschodnie Grestin, to się zgadza, kobieta się zgadza, waga się zgadza, wzrost się zgadza, wygląd. No nie wiem, czy to jest ta sama pani? Czas nie się ze mną łaskawie. No to ma tu sens, bo jest pani bardzo podobna. Ale sprawdzić to musimy. I porównajmy sobie odciski, dane zgodne. Tu ustawiam, że to też się zgadza. Ok. I jeszcze sobie porównajmy to z tym. Jest wszystko ok, więc wydaje mi się, że może pani śmiało przekroczyć granicę i wrócić do swojego domu. Dzień dobry panu, dokumenty proszę. Ładny proporczyk, pamiętam tamten mecz. To były emocje. E, ok, tu się zgadzają daty, mężczyzna.
To się zgadza. Nie wiem, czy wzrost się pana zgadza. No okej. Ale wygasł panu dokument. Przykro mi. Dokument utracił ważność. Nie wiem, o czym mówicie. No, dokument stracił ważność, więc musimy dać panu odmowę i powód odmowy. Wydawało mi się, że kibice Kozaków to jedna rodzina. No niestety, można to rozdzielić, proszę pana. Dzień dobry panu. Cel waszej podróży: przyjeżdżam z wizytą. Długość pobytów kilka miesięcy. Czy kilka miesięcy to dwa miesiące? Mężczyzna. To się zgadza. Leoft. Imię się nie zgadza, proszę pana. Personalia się nie zgadzają. Ostatnio zmieniły się moje dane. No to proszę zrobić tutaj mały teścik. Dane zgodne. Ok, czyli on ma i Thomas i Tamas, czyli yy, tutaj mamy tak. I tu mamy tak, prawda? No dobra. Yy, no to wygląda, że wszystko jest w porządku, proszę pana, więc może pan śmiało wjechać do naszego pięknego kraju. Dzień dobry pani. Dokumenciki, cel waszej podróży, przeprowadzam się tu, ok. Yy, wygasł pani dokument. Wcześniej było mi nie po drodze. No jak pani było wcześniej po drodze, no to pani niestety nie zamieszka w naszym kraju. Więc do widzenia. Dzień dobry panu, dokumenty proszę, cel podróży, praca. Yy, brakuje, proszę pana, tego. Kiedyś byłem inspektorem jak wy, lata temu w Zjednoczonej Federacji. Odsyłaliśmy większość petentów z kwitkiem. Teraz wszystko robią komputery. One odmawiają ludziom o wiele sprawniej. To prawda, ale my niestety nie mamy komputerów, a pan nie ma zgody na wjazd. Ech, nie ma znaczenia co powiem, po prostu wbijcie mi czerwoną pieczątkę i pójdę sobie. Jestem ciekaw, czy on nie, przekro- nie ma jakiegoś innego tutaj jeszcze, wiecie. A chyba nie ma. Jestem ciekaw, czy właśnie nie dało się go zamknąć, a więc takie uczucie.
Może on chciał po prostu to sprawdzić. O, pani jest poszukiwana. Tranzyt przez terytorium Arstotzki, długość pobytu dostanę tylko dwa dni. Może nie powinniście tu przychodzić. Wpuśćcie mnie, bo żałujecie. Poczekajcie chwilę tutaj. Co robicie? No niestety, niestety, proszę pani. I dokumenty, proszę. Cel podróży. Przyjeżdża pani do pracy. sześćdziesiąt dni, to się zgadza. Dobra, dobra. Bierzemy broń. I uśpaliśmy. Więc bardzo w porządku. Dzień pracy został skrócony z powodu ataku terrorystycznego. Jutro są urodziny waszego syna. Chciał dostać drugi zestaw kredek. Eee, Jezu, zestaw kredek dwadzieścia pięć kosztuje? A to nie dostaniecie jedzenia za to, przykro mi. Hmm, oszczędności sto sześćdziesiąt, premia za celne oko dwadzieścia, pensja trzydzieści pięć, dodatek, e, premia za zatrzymanie, no dobra. sto osiemdziesiąt, więc spoczko. Yy, sprawdzę sobie tylko, jak tam nagrywanie jest ok, więc idziemy spać. I kolejny dzień, dzień dziewiętnasty już powoli. Info wprowadził sankcje handlowe. Mamy jedenastego grudnia osiemdziesiątego drugiego roku. Inspektorze, import zarządził blokadę wszystkich towarów importowanych z Arstotzki. Ministerstwo Przepływu. Dziękuję za wczoraj. Najpierw z nim pogadajmy. Nie mam już takiego oka jak kiedyś. Na pieniążki mógł nam dać. Ministerstwo Przepływu Ludności postanowiło zareagować na tę sytuację na prośbę Ministerstwa Handlu. Nie przepuszczajcie żadnych podróżnych z imporu. Czyli importu nie przepuszczamy. No dobra. Dokumenty proszę, oczywiście. To co, tak? Przykro mi, przykro mi, proszę pani. Dzień dobry panu. Dokumenty proszę. Angelia, przyjeżdżam tranzytem. Długość pobytu kilka dni, ale nie ma pan znowu karty identyfikacyjnej. Nikt mi nie wystawił takiego świstka. Jak panu nikt nie wystawił, pan się musi o niego upomnieć. My bez świstka nie wpuścimy pana. Kolejny.
Dzień dobry, dokumenty prosimy. Ja chyba kojarzę, jesteście z Nirska? Pracowałam latami z swoim ojcem. Byliście wtedy małym zdączcem. Ciekawe, ciekawe, ale dobra, sprawdźmy sobie najpierw, czy pani nas tutaj nie próbuje wziąć podstępem. Wozenfield, Orwech, Wonor, kobieta, czterdzieści dziewięć, sto siedemdziesiąt sześć. Yy, sprawdźmy sobie to. Zgadza się. No to chyba nie mam tutaj żadnych zarzutów do pani. Witamy. Wracam do Mińska i powiem wszystkim, że macie się tu dobrze. Dzięki, kobitka, dzięki. Dokumenty proszę. Republika. Cel waszej podróży tranzyt. Długość pobytu dwa dni. To się zgadza. Numery dowodu się zgadzają. Kobieta się zgadza. Wilskowna Natalia się zgadza. Pieczęć jest pięćdziesiąt sześć kilo. To jeszcze jest ważne, to jest ważne, to jest ważne. Republię wpuszczamy. Długie włosy. To jest tak na chybił trafił nazywane, bo czasami mają dłuższe włosy, a mówią, że mają... A, a dobra. Witamy w Arstotzce. Co miałeś źle? Kurwa, mać, sfałszowana zgoda są na ten wjazd pieprzony. Yy, tranzyt yy, przez kilka tygodni, ale nie ma pan tego. Nie ma pan paszportu, proszę pana. No jak panu zabrali, to pan nie wiedzie, no proste. Dzień dobry pani, dokumenciki. Impor. Nie wpuszczamy, nie, nie wpuszczamy Imporian. I zapraszamy kolejną osobę. Dziadzio wrócił, no proszę. Oblistan, oto jestem znów, teraz wszystko w porządku. Często przychodzę, żeby cię zobaczyć. My już starzy przyjaciele. Georgi Kostawa. pięćdziesiąt... No, <laughs> Georgi. Coś waży pan więcej. Wasza waga się nie zgadza. To smutna historia. Moja żona strasznie gotuje. Ale jak nie jem, to ona bardzo słaba. <laughs> Wstań, proszę, w skanerze.
I zobaczmy. Georgie. Georgie. Mm. Chłopie, co to jest? Narkotyki. <laughs> Dorabiam na boku. Jak mnie wpuścisz, to coś dostaniesz. Co dostanę? dziesięć kredytów. dziesięć kredytów za malutką pieczątkę. Poczekajcie tu, Georgie. Dobrze, ja zrozumiem. Narkotyki złe, niedobre dla dzieci. To robisz to dobrą robotę. No i Georgie, Georgie. Dokumenciki prosimy. Kurde, pan to tu wygląda całkiem inaczej niż tu. To przez operację. No to odciski palców. No to odciski wyglądają... Nie, wygląda inaczej. Niezgodne, niezgodne, proszę pana. Nie mogę sprawdzić waszej tożsamości. Proszę, przepuśćcie mnie. Niestety. Co się dzieje? Niestety nie przepuścimy pana. I zapraszamy kolejną osobę. I witamy, dokumenciki prosimy. Oblistan. Tylko odwiedziny. Nie zgadza się, czternaście dni. Ma pani tutaj inne, inne dane. Mój błąd, jestem przejazdem. No dobra. Yy, to się zgadza. Annika Tomska się zgadza. czterdzieści pięć kilo, sto sześćdziesiąt trzy. Niewielka głowa, to jest niewielka? No dobra. Skoro tak, to jest dobra data, tu jest dobra kobieta. Dobra, wygląda to legit. Witam panią, dokumenty, import, tylko odwiedziny. Nie wpuszczamy imporiam, proszę panią. Bardzo mi przykro, niestety musimy dać odmowę. I zapraszamy kolejną osobę do okienka. Dokumenty, proszę, dzień dobry panu. Czy pan to nie pan? Albo ten pan? Yy, wizyta kilka tygodni. Yy, z wizytą kilka tygodni, porównajmy to. A wizyta i odwiedziny? Stewo Lugonia, ok, męska fryzura, siedemdziesiąt pięć kilo, sto siedemdziesiąt dwa centymetry wzrostu. Tu się zgadzało, numer dowodu się zgadza, mężczyzna, Shingleton, Zjednoczone. Wygląda to w porządku.
Dzień dobry panu. Dokumenty. Wozenfield, Paradizna się zgadza, osiemdziesiąt pięć kilo, sto siedemdziesiąt osiem wzrostu. Mężczyzna, granażer, Morwin. Yy, może pan wjechać. Chciałem, bo czas nam się kończył. A nie, to jeszcze więcej czasu, okej. Dzisiaj jakiś rekord tych petentów. Dzień dobry pani. Dokumenty proszę, Landiforma. To już muszę sprawdzić, bo tego nie kojarzę. Jest, a nie, jest tak samo chyba. Jest ok. Wschodnie Grestin jest ok. sześćdziesiąt jeden kilo, sto... No nie ma pani tyle wzrostu. Heł? No to odciski palców, chociaż wydaje mi się, że nie zmieniłby jej się nagle wzrost aż tak. Dane zgodne? Co wykręcicie? To czyż kobieta... To ja... No nie wiem, no nie wiem, no dobra, skoro są zgodne, nie będę polemizował z tym, no to może pani wjechać, no może pani wjechać, no. Wygląda to, że wasz syn choruje, potrzebuje leków znowu. Lokal kategorii C sześć jest dostępny, czynsz czterdzieści, ogrzewanie pięć. Yy, I co, no będziemy chcieli się przeprowadzić na pewno. Ogrzewać teraz nie musimy. No synowi możemy dać, jedzenko możemy dać, zostaje nam sto dziesięć. Więc dalej będzie ok. Więc sobie przejdziemy dalej. Ale w tym odcinku to wszystko. Więc ja wam dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do komentowania, subowania, lajkowania, zostawienia dzwoneczka. I widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Trzymajcie się. Na razie.